Ale moi drodzy, to jest jeden z lepszych odcinków, jeżeli chodzi o takie jakby modyfikacje Minecraft, ale bo dzisiaj mamy, jak widzicie, po lewej stronie gigantyczne serce, które będziemy uzupełniać różnymi innymi częściami, jakby, które dają coś nam po prostu. Z nami jest Bzyq.
O, dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Ogólnie te serce nadaje po prostu jakieś efekty. Widzowie, zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał po więcej, codziennie są filmy z przeróżnych gierek na tym kanale, także subskrybujcie, to jest najważniejsze.
Dokładnie.
Co, zaczynamy, Bzyku, nie? Chodźmy.
Wiesz co, przydałoby się to serce uzupełnić do końca, więc poczekaj.
A, bo tu jest pokazane, jak to się robi.
Pierwszy przepis. Potrzebujemy 4 tutaj żwira i znaczy jakiego żwira? I jedną tutaj, jedną piękną tutaj tą nasionko.
Gdzie? A, banalne.
To czekaj, nasionko zbierzemy.
A wiesz, że wszystko trzeba podwójnie robić, myśmy mieli.
O, no w sumie faktycznie, no w sensie każdy z nas musi, nie? Każdy, o, tu jest jakaś skrzynka.
No.
Oj, nic w niej nie ma. O nie, a to jest wioska, w której nie ma jedzenia, ale przypał, weź sobie też łóżko.
Dobra, ja tu mam owce już.
Weź sobie łóżko.
Owce już mam.
No, ale przyda się wszystko. Ja skraftuję może pierwszy crafting, wydaje mi się, że to będzie najlepsze.
Dobra.
I no co, będziemy musieli, czekaj. Co w ogóle?
Zombie. Ła.
Zastanawiam mnie, co to będzie robić, tam da się sprawdzić.
Trawę chcę, dajcie mi trawę, dajcie mi trawę.
O, jest trzcina! Trzciny chyba trzeba.
Trawa, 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 trawa.
Trzciny się z czegoś robi. No nie, nie, trawę, nasionko, nasionko, o, mam nasionko!
Jest nasionko.
Mam nasionko, ja też mam nasionko.
Mam.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Mhm.
Czekaj, robię crafting, uwaga, crafting robię.
Wezmę se wyrko.
Pyk, pyk, dobra, crafting.
Jakie dziwne zarośnięte łóżko.
Zrobiony, czekaj.
Pierwszy raz takie coś widzę.
Cyk, uwaga. Będzie serducho. Jest, jest Mind Heart. Dobra, ej, mam to.
Dobra.
Look up fly and stick in A to boost, czekaj.
Faktycznie. O! Co to robi?
Tak? Wow, ej, czekaj, spójrzcie do góry, ej, spójrzcie do góry. Spójrzcie do góry, patrz, co to robi.
A jak zejść?
O nie. Na shifcie, pa, użyj shiftu.
<gasps> Co?
Jak latać można normalnie, o nie.
Ale zarąbiste.
Ale to jest kozackie, co? Izię, latamy.
Ej, dostałem szmaragdy dwa, co to jest?
Ej, to z tego, nie wziąłeś sobie tekstur paka, to jest Thanosite, Thanosite'a dostałeś. Pa, takie coś.
A
Ja nie mogę, takie fioletowe.
poczekaj, teraz muszę wgrać.
Z tego się robi, patrz, z tego to się robi.
A nie no, ja mam teksturpaka.
No to normalnie, patrz, z tego, ej, to jest Excalibur, z tego można zrobić. Pa, najlepszy miecz chyba. Patrz, zrób se, muszę zmienić tego drewno, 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 dawaj drewno. I jeden patyk i z tego miecz zrobisz, ty masz...
Excalibur. Chyba że zostawimy Excalibur na inny odcinek może, co?
No. Na inny odcinek, ale to będzie przecież z jeden przedmiot tylko.
No.
No ja mam. Ty nie masz?
Ale dodamy jeszcze inne przedmioty. O Jezu.
O, ja cię kręcę. Dobra, czekaj, co to robi?
Czemu ty jesteś taki szybki?
Ja nie wiem. No bo to daje taką szybkość właśnie, jak ją zakłada. Czekaj. Plus 200 knockbacka, plus 100 speeda, plus 1000 ataku. Ej, ja zabijam wszystko na raz. Chodź tu, chodź tu, Palion.
Co?
Dobra, test przyjaźni. Ty nie masz tego? Patrz, nie masz takiej sztabki?
Mam.
Takiej sztabeczki. Masz to, zrób se. Zrób se taką sztabkę.
Dobra.
No i zobacz, zobacz, co to daje.
Ej, ale te sztabki same się dodają.
Ej, ale jakie kozak, co jest? Czemu ja tutaj normalnie mogę latać?
O kurde.
O nie, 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 nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie, nie rób tego, nie rób tego! Aaaa! Mam pół serducha! Zostaw mnie, zostaw mnie.
Co?
Mam pół serducha, a ty mnie uderzyłeś?
No.
Ja cię kręcę, to w sumie ja mam dobre...
Ej, dobra, poczekaj, zbieramy sobie rzeczy i działamy dalej.
Ej. Tak, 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 tak.
Teraz trzeba tak, kamień i cukier.
Kolejne.
Czyli trzcina.
A, ja mam trzcinę, ale mam, ja zebrałem, tak, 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 ja zebrałem, chodź, chodź.
Tu była gdzieś, a ty wziąłeś ją, dobra.
Tak, tak, łap tutaj. Cukier, cukier potrzebujesz? Łap, cukier. Czekaj, na pewno trzcina i cukier? Tak, i stone, i stone, stone.
Dziękuję.
Zrobisz tutaj ten kill off?
A, to trzeba zrobić
Kilof, tak, bo mamy Excalibur, najlepszy miecz, ale nie wiem, na przykład nie mamy kilofa podstawowego.
Kylof.
Zrób tutaj, wykop trochę.
Kylof.
No, kilofa.
Kopię.
Widzę, że ci się spodobało jedzenie.
Kopię, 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 kopię.
Gimme, gimme, gimme. <laughs> Wziąłem ci jednego tutaj, tego stone'a.
Ex Infinity Sword.
Dawaj, dawaj.
Dobra, ja muszę poukładać to, kurde, mam taki syf.
Zrób tego, zrób elegancko.
Nie mamy jedzenia, to jest najgorsze.
No, ja mam troszeczkę, ale nie dużo. Ty, ile ty masz tego kamienia?
4.
3? Daj mi jeden, bo ja mam 2 akurat.
Dobra.
O, dziękuję bardzo serdecznie. Ślicznie, ślicznie.
Myk.
Jest okej. Dobra, i teraz 4 kamienia tylko potrzeba, żeby... I cukier, nie?
Myk.
4 kamienia i cukier.
Myk. Myk. Ale trzeba coś znieść, żeby mieć...
To myk, myk, myk.
O, a to są kurde choinki.
Tak, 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 trzeba jeść cały czas, żeby się regenerowało serducho.
Myślałem, że jedzenie.
Ale jakie ono jest wielkie, ty. Dobra, ta moc była super.
Ciach, ciach, ciach.
Teraz kolejna, czekaj.
A to jest regeneracja?
Jest, regeneruje się samo.
Nie.
Czekaj, taking damage.
Jajo przyzywające shulkera jakiegoś.
Ej, dobra, patrz, uderz mnie raz, uderz mnie raz i patrz, co dostaję. Dostaję siłę i speeda, jak mnie uderzysz. I na ile?
Co?
Na jak? No, dostaję siłę i speeda na 7 sekund, jak mnie uderzysz. To jest mega mocne.
Dobra, teraz tak.
Teraz kolejne serce, czekaj.
Żelazo i węgiel. Żelazo i węgiel.
Oj, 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 to będzie trudne, ale to będzie dobre. Czyli jeżeli ktoś nas uderzy, to wtedy będziemy dostawali jakiś item randomowy.
Mhm.
Dobra, potrzebujemy 4 żelaza i...
Item randomowy? O kurde.
Tak, jakiś randomowy item, nie wiadomo jaki, więc to może być mega dobre albo mega słabe.
Zarąbiste jest to. Szczerze, dawno nie graliśmy tak dobrej modyfikacji.
No, to było super, to super. Czekaj, czekaj, wiesz co można zrobić? Też można polatać se normalnie. Jak mamy te serce, to możemy latać gdziekolwiek.
Myk.
Halo, jest tu jakieś żelazo?
Czyli co musimy? Aha, do cave'a znaleźć, dobra. Szukamy cave'a.
Tak, musimy... O, czekaj, czekaj, tu jest jakiś...
O Jezu, ja latam.
To jest portal w ogóle do tego.
Co zrobić, żeby wykopać drzewo i nie latać?
Oj, nie wiem. O, co? Czemu mam tyle złotych marchewek? Dobra, nie wiem. O co chodzi?
Ej, ciężko się kopie, jak się lata, naprawdę.
Looting 3, co? Ej, dobra, ale ja mam rzeczy, nie? Ja mam miecz looting 3.
Dobra.
Chwila, chwila, pomyślmy. Musimy tak, musimy na pewno zdobyć jedno żelazo.
Biegnę.
Znaczy nie jedno żelazo, więcej tego żelaza.
Ej, można tak szybko latać? <laughs> Jezus, jakie to jest powolone.
No, tak na shifcie, jak shifta przytrzymujesz, to można szybko latać.
Co tam jest?
Myziu.
Czemu tam jest obsydian?
Bo tam jest portal, już go zebrałem, <laughs> hehe, całego.
Dobra.
Już go nie ma, już go zebrałem, zepsuty portal.
Ale chodź, chodź, znajdziemy jakiegoś cave'a, chodź.
To by się przydało. Albo po prostu się wkopiemy, no i tyle. Halo, dzień dobry, jest tu ktoś?
Czekaj.
Nie, nie ma niczego.
Tu jest jakaś fontanna?
Dobra, lecę, lecę do przodu, lecę do przodu. Ja nie wiem, to jest tak kozackie.
Nie. No, musimy znaleźć i tepniemy się do siebie, jak znajdziemy.
Dawaj Excalibur, tak, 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 dawaj Excalibura.
Jak znajdziemy cave'ika.
Cyk, ej, ale właśnie, czekaj, ten Excalibur, ja nie wiem, co on ma. On jest mega mocny, dobra, ja zabijam na hita. Uwaga, dzień dobry, panie owco, halo, on zabija na hita? No, zabija, <laughs> o, zabija, rozwaliło się na raz.
Dobra.
Ten Excalibur jest...
Jezu, nie widzę żadnej dziupli, ale to jest dziwny las, naprawdę.
No, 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 ja też, czekaj, ja nie widzę nic, no, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Nie jest kolorowo, dobra, latamy, idziemy latać, idziemy w powietrze, idziemy latać.
Czemu tu nie ma cave'ów w tym lesie?
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja w ogóle też nie widzę żadnego tutaj kiewika, ale wiem, gdzie będzie żelazo, chyba widzę.
Mam węgiel chociaż.
Widzę chyba... Ja też mam węgiel, no.
Węgiel zbiorę.
Wungiel mam, wungiel, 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 iść.
Czyli co trzeba? Żelazko. To jest jeszcze łatwe do zrobienia.
Ała! Ajajaj, ej, dobra, bo bym zginął praktycznie, dobra, bo ja się przestraszyłem.
Co się dzieje?
Ała, co się stało? Ej, gdzie ja jestem? Halo, pomocy! Ej, gdzieś się utknąłem. Aha, wiem dlaczego shifta przytrzymałem.
Bzyku, co się dzieje? Nie umieraj, nie umieraj.
Nie, nie, w porządku, w porządku, wszystko w porządku.
Ej, 4 części brakują jeszcze. No to nie jest jakoś dużo.
Ui. No, to szybko zrobimy, tylko potrzebujemy, mówię ci, węgla i tego, węgiel.
O, potrzebujemy cave'a, którego tutaj nigdzie nie ma i nie mam jedzenia.
Ja.
O, żeż kurczaczki, ale się szybko chodzi, nie? Chodzi się mega szybko, uber szybkość.
Gdzie jest cave jakiś?
Ty, a no tego, że...
Jezu, ja chcę przelecieć ten biom, błagam.
Tragedia, nie? To jest tragedia w ogóle, ja nie widzę nigdzie tutaj żelaza, niczego, nie ma tutaj, koniec.
Ja nie chcę tego biomu, ten biom to jest najgorszy biom.
O, ale creeper się przyda.
Co to jest za biom?
Creeper, creeper, oh man. Bum, na hita? Ej, czemu nie zabija creepera na hita? Dobra, ten Excalibur jest jednak głupi. On nie zabija creepera na hita.
<laughs>
Creeper. Creeper.
Ze szmaragdu to się robi. O, krowy tam są, Boże, jedzenie, please.
O tak, tak, jedzonko, ja mam jedzonko.
Jedzenie, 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 jedzenie.
Mam jedzonko, ale ważne tak, Endermana musimy mieć. Musisz mieć Endermana, bo ja wiem, że coś jest z Endermanem, coś się robi tam Endermanowe.
A, krowy na hita. Dobra. Owieczka na hita.
O, mam jakiś ten, mam.
Ale to jest satysfakcjonujące.
No, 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 szybko się zabija. Szkoda, że tutaj, czekaj, to się zabija na hita.
Dobra, myk.
Na raz.
Myk.
O, weź mnie nie bij. Nie, no nie zabija się to tego na hita, to nie jest w sumie takie kozackie.
Ale satysfakcja.
Ja mam, słuchaj, tutaj tego, piękny tutaj, jak on się nazywa?
Ale tu jest mobów. Dobra, spadam stąd, spadam stąd.
Cave'a mam, no ja też mam. No właśnie, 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 Excalibur, dobra, nice.
Spadam stąd.
Zwalony. Excalibur, piękny.
Proszę mnie zostawić.
Ty, ale super. Ten miecz jest tak kozacko wygląda, nie?
Proszę mnie zostawić, please. Dobra, ja jestem na normalnym biomie, szukam teraz tego.
Gdzie jesteś? Wszystko w porządku? Wszystko u ciebie tam w porządku?
Szukam cave'a, no.
Ja już niby jestem w cave'ie, ale jest taka suchota.
<gasps> To jest cave?
Nie ma tutaj ani jednego żelaza, no przysięgam.
Co? Ja mam żelazo już, dobra.
To jest, no. O nie, ja potrzebuję żelaza na nie wiem.
4 trzeba?
Tak, czwórka jest potrzebna. O ty szkielecie!
Dobra.
A masz. Dobra, bo ja nie patrzyłem. Dobra, ja też mam żelazo, no widzę.
Kopię się tu, walnę se to tu.
Mam pięknie żelazo.
Aha, kamień.
Dobra, będziemy w innym miejscu, trudno, jesteśmy w zupełnie innych miejscach, ale to nie ma znaczenia przecież, prawda? Po prostu zrobimy własne rzeczy, wszystko będzie pięknie.
<laughs> Dobra, pyk.
Ideolo i tyle, siema.
Piecor.
Ja też robię pieca, muszę zrobić.
Dzięki piecykowi przypalamy żelazo. Nie mięso, żelazo.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
I co jeszcze trzeba mieć?
Walić mięso. To, o, czekaj!
Żelazo i co?
Węgiel, węgiel, węgiel i żelazo jest potrzebne.
A.
Więc chyba wszystko mamy, nie?
Dobra, ten sobie zabiorę.
Oprócz tego, że ja miałem złoże żelaza, w której było tylko trzy żelaza było.
A co potem? Co jest potem?
Na pewno perła jest potrzebna.
Co to jest? Hit mobs to get special effect. Co to jest?
A, to jest ten, to jest chyba, co potrzeba, trzeba duszy jakieś zebrać. Jak zabijasz moby, to dusze wtedy wypadają z nich.
Serio?
Jest jakaś szansa, no, żeby dusze wypadły.
Złoto.
I trzeba tam będzie...
To nie jest dobra, to jest do zrobienia wszystko.
No mówię ci, oj, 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 ała, ale mnie bije.
Dobra.
Dobra, nie, regeneracja życia spoko, spoko, fajnie się regeneruje życie.
Myk.
Ale ja nie mam żelaza, no błagam, nie potrafię żelaza znaleźć, co to ma być? Halo, ja chcę kolejną część serduszka.
Mamy.
Ile masz żelaza?
Mamy serce. Dobra.
Ej, ile masz żelaza? 3 tylko miałeś, czy ile?
3, 3, 3.
Oh my god. Znaczy 4, nie?
3 zostały, w sensie 3 zostały.
A, nie, to czekaj, daj mi TP palionowy, daj mi. Daj mi 3.
Dobra, czekaj.
Mógłbyś mi tutaj... O, jest tutaj nawet. A masz przepalone?
No to nie, przepala mi się, przepala mi się.
Jedno przepalone. Jedno przepalone.
Jest w trakcie.
Jest w trakcie robienia, mówisz, tak?
Jest w trakcie roboty.
To czekaj, gdzie on jest? O, tu jest, daj mi jedno, daj mi jedno, podziel się posiłkiem, błagam.
Przerabia się, tutaj, tutaj. Dobra.
Błagam, podziel się.
Weź sobie z tego, z piecyka. Ja ci wezmę, trzymaj.
Tak. O nie, wziąłeś mi, dałeś mi. Dobra, dzięki. I czekajcie.
Trzymaj.
O nie, a ja zapomniałem, o nie, nie mam węgla, daj mi jedno węgiel, daj mi jeden węgiel, dobra, dzięki.
Jedzonko, ja muszę sobie jedzonko zrobić.
Dobra.
Dobra, musimy znaleźć teraz duszę.
Myk, reality hub. Czekaj, nie, nie, czekaj, czekaj. Jak dostajemy damage'a, to przecież dropią nam itemy. Patrz. Pa, wypadła siekiera!
O kurde.
Teraz ty mnie, ale z łapki. O, dobra, ała! No czemu ty mnie uderzyłeś z tego miecza? Ty jesteś najgorszy!
Ej, nie uderzyłem cię z miecza, z łapki cię biję.
Z miecza mnie uderzyłeś.
Z łapki. Ej, diamenty?
Wszystko, czekaj, ej, co jest? Ej, czekaj, co to są za przedmioty? Czemu to sobie mnie wypadło?
Co jest?
Ej, co się stało? Ej, to już nie. Co jest? Ej, Palion, ty to widzisz? Skąd ty masz te przedmioty? Ej, co się stało?
Dlaczego tu są takie rzeczy?
Ej, nie, ja nie wiem, ej, co? Co się stało przed chwilą? Ej, czy to z tego wypadło z tego serca? Ja nie mogę! Jakie przedmioty? Ej, ja robię wszystko diamentowe. Ja robię wszystko diamentowe. Nara, nara.
Ej, ale serio, co tak można?
Ej, co się stało? Ej, co się odwaliło od Jan...
Potka, ametyst. Ja nie rozumiem.
Co się od Janie Pawliło?
Ja nie rozumiem tego, naprawdę.
Ja nie mam pojęcia. Ja nie wiem, o co chodzi. Ja cię kręcę, jakie rzeczy?
Czemu item wypadają co chwilę?
Ja nie wiem. Ej, co jest? Tak?
Nie, nie, nie.
Wypadają? Nie, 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 spokojnie, bo ja wyrzucałem.
No to czekaj, jak ja cię uderzę, to ile ja ci biję łapką? Ile ci wezmę?
To czekaj, bo dużo mi weź. Ała, no teraz nic mi nie zadałeś, ale mnie uderzyłeś z miecza na stówę. Patrz.
Nie, no uderzę cię z łapy.
Dobra, teraz ja ciebie. Pa, ametyst wypadł.
O kurde!
Co jest? Co jest? Co jest?
No walnąłeś mi tak dużo.
Żyjesz? No z łapki ci. Aha, wiesz dlaczego? A ja wiem dlaczego. Bo mamy ten efekt, że jak ktoś cię uderzy, to dostajesz od bardzo dużo siły.
Mhm.
I dlatego jest tak.
Dobra, co teraz?
O nie, ała, ała. Jak ja zleciałem tutaj?
Co teraz?
Czekaj, no kolejne serca robimy.
Jak te dusze zebrać?
Dusze, nie wiem, nie mam pojęcia. Mobs drop souls. Tak piszę. Ale możemy zebrać złoto i perłę, albo ten. Albo ten.
Dobra, ja idę na zewnątrz, bo tu jest pełno mobów.
Ała, ała, ała. No, jest dużo, czekaj. Nie ma tu jakiegoś pięknego, że tak powiem, złotka.
Myk, myk, myk. Dobra.
Ja bym potrzebował złoto.
Zabijam Endermana.
Ale, o tak, masz Endermana gdzieś?
Zabity. I gdzie jest dusza?
Nie, czekaj, ja mam tego, ja mam miecz z looting. Ja mam miecz lepszy. Nie bij go Endermana, ja mam miecz, co szybciej perły wypadną.
Aha, żeby perły. To chodź tutaj, bo tu pewnie będzie ich dużo.
Tak.
Ale jak zdobyć te dusze?
To no, no. No powinno, no piszę, że przy zabijaniu mobów, no ale...
A, faktycznie.
Wypadło ci?
Tak, tak.
Ile masz? O faktycznie, co jest?
4 już.
Ja też, ja też, ja też.
Łatwe to jest.
Ale czekaj, ale co się stało? Bo to jest takie...
O kurde, z nich wypadają diamenty.
Co chwilę i co chwilę wypadają te dusze, już mam 4. Czekaj, dobra, już wystarczy.
Kurde, co jest grane?
Jak zobaczysz tego jednego, jak co tam, butelka jest potrzebna, ej.
Miecz z nich wypadł.
Butelka jest potrzebna, butelka jest potrzebna.
Butelka, o Boże, skąd my butelkę znajdziemy?
No, bo trzeba będzie tak, przepalić, trzy szkła trzeba przepalić, no.
Szkło, przepalić ten piach.
Ja biorę piasek i dawaj, lecimy tam.
Dobra, też robię 3. Ile? 3 piacha? Nie, 4 piacha.
Nie, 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 trzy, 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 po co więcej?
3? Dobra.
Wystarczy 3, no. Chodź tam do tego piecyka.
Myk. Myk.
I będzie nam potrzebny ten Enderman, no Endermanek nam będzie najbardziej potrzebny z tych wszystkich.
No, no, no.
O, tu, ej, tu jest spawner w ogóle, ale farcik!
Biegnę, biegnę do...
Spawnera odkryłem. Halo, ała!
Spawner masz?
No, spawner szkieletów, no, bo chciałem wleźć do twojej kopalni, ale nie widziałem jej, nie wiem.
XD.
No, tutaj ją znalazłem.
Kurde.
To za szczęście.
No ale tutaj...
Ale ile mobów tu jest, ty!
Czemu tu jest diamentowa zbroja, jest różowa?
Ej, ale zauważyłeś, że tych mobów jest strasznie dużo? Ja cię kręcę.
Żelazna zbroja końska. Czemu? Patrz, co ja mam.
Nie, ich jest zaskakująco dużo. Co się dzieje? Różowa zbroja?
No patrz.
Co jest? Ej, faktycznie, daj mi tą różową zbroję. Co jest? Ej, skąd masz taką dobrą zbroję? Weź, skąd to wypada?
Ej, ale przed chwilą tu było, zniknęło.
Złoto. Bo ja to wziąłem.
Ochrona 5, 200% do zbroi. Co?
Co jest? Ej, kelpik, kelpik, dawaj kelpika się najemy. Najemy się kelpikiem, pa tym się da najeść.
A, wiem co to jest, no.
<laughs> To jest ten uwieczony wodorost.
Ale ja mam mięcho, chodź po tego. Co musimy?
Endermana, potrzebuję, czy jest tam Enderman, no.
Przepalić. Przepalić.
I przepalić, tak, właśnie.
Dobra, przepalmy.
Masz jakiś tutaj elegancki...
A gdzie jest ten cave?
O, tu? Nie, tutaj na pewno. Nie, ja nie wiem, gdzie on jest.
Nie, nie, to nie jest. To jest tu.
Ja nie mogę, to jest powalone, musimy to przepalić w tej chwili. Co jest?
To jest tu.
Ej, ale jakie to jest mocne, nie? Dobra, walimy. Jest tutaj?
Myk.
Masz, dobra. Elegancko.
Myk.
Halo, proszę, dzień dobry. Jest tutaj coś?
Myk.
Tutaj coś? Dobra, jest.
Palone jest.
Jest palone to... Ała! Czekaj, chodź tu.
Palone jest.
Dobra, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Dobra, wezmę sobie... Ej, gdzie postawiłeś crafting? Postaw, daj mi crafting. Bo tu gdzieś crafting był.
Crafting.
No, bo ja chcę jeszcze jeden sobie zrobić piecyk.
Myk. Myk. Czyli czekaj, mamy 3 szkła.
Albo... Czekaj, nie. To nie jest potrzebne, bo to wypada...
Butelka, dobra, będziemy mieli kolejne serduszko.
Zrób butelkę, daj mi jedną butelkę też, bo wypadają po 3.
Robię dopiero. Wiesz co się robi mi się, przepala mi się, że tak.
A, ty nie masz jeszcze. Dobra, dobra, jest okej.
Szkło.
Ja mam 29 tego złota. Dobra, na koniec się bijemy, nie? To jest pewne. Ała! No nie wiedziałem, że tak...
Masz złoto?
Mam 12 złota, no tylko redstone'a chyba nie mam. Masz redstone'a?
Naprawdę?
Bo wypadało z zombiaków, znaczy z tych mobów, no.
Aha.
To trzeba zabijać, trzeba zabijać te moby.
O kurde!
O kurczaczki! Orzesz nie.
Ty, ale to mi nic nie bije, weź mnie uderz ręką.
Wysadziło, ej, wysadziło, wysadziło. Masz? Masz te trzy, nie żelaza, złota, tylko ditu.
Kurde. Piach się nie przypalił, bo wybuchnął.
Piasku. No nie, serio.
Gdzie jest piecyk?
No wybuchnął, wybuchnął piecyk. A masz crafting?
Masz drewno?
Nie, nie mam.
Masz... <laughs>
Nie mam. Serio? No nie gadaj! Znowu musimy lecieć na zewnątrz. Błagam, jakie to jest irytujące.
Ja nie mogę.
Dobra.
<laughs>
Ale to jest irytujące, ja przysięgam.
O, to jest złoto.
A, dobra, wziąłem to, wziąłem to. Faktycznie nic mi nie bije, nic mi nie zadaje w sumie.
Kurde, ile to jest mobów?
Mobów jest dużo, no. Ale czekaj, ja sobie zrobię piecyk.
Dobra, zabity. Zabity.
Ile masz tego przepalonego jeszcze raz?
Nie, dam ci też, kup to po prostu. Daj tam żelazo.
No to żelazo?
Czy tam drewno, cokolwiek.
No aha, czekaj, czekaj, nie mam nic. Albo nie mam, czekaj, nie mam. Nie mam nic. Nie, dobra, mam, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No, motyka, motyka, motyka. A widzę, motyką. Motyką będziemy palić.
Myk, ale fajne to jest.
Ja nie mogę. Dobra, wywalone.
Dobra, poczekaj, dobra, będziesz miał też to zaraz.
Chwila. Co jest potrzebne dalej? No właśnie.
A ja mam butelkę, trzymaj.
No właśnie, 3 butelki się chyba kraftuje, nie, gościu?
Ja myślałem, że się jedno, no, nie zwróciłem uwagi.
<laughs> Dobra, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Dobra, teraz tak, gdzie ja mam książki?
Widzę.
Tu.
I co to daje?
Potrzebujemy teraz złoto i ender perła.
Czekaj. Hitting mob potion effect. Dobra.
Szukam endermana.
Czyli jak uderzę... No, tylko teraz Endermana będzie ciężko znaleźć, mega ciężko. Chyba że do bastionu pójdziemy. Albo czekaj, bo chwila, jeszcze, bo zostało nam to, albo jeszcze jedno serce jest, prawda? Jest jeszcze jedno. I ono jest...
Ta, no.
Potrzebujemy 4 redstone'a i golda.
Czyli 5 redstone'a na łeb. Ja mam złoto, tylko potrzebujemy 10 redstone'a tak naprawdę.
Mhm.
Ile masz?
10 redstone'a trzeba iść na dół, redstone'a w ogóle nie mam.
Tak, no. Redstone'a ja też nie mam, nic, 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 kompletnie, 0. 0, 0, 0, 0.
Ale w kewie trzeba znaleźć.
Ale czekaj, a weź się uderzamy, a będziemy siebie uderzać. Co ty na to? To jest dobry pomysł według ciebie? Dawaj.
No, chodź, tepnij do mnie, tepnij do mnie.
Chodź, chodź, bo będzie nam wyrzucać itemy. Tak, będzie nam wyrzucać itemy, dawaj, dobra.
Który tu jest poziom? 4, nie, tutaj nie.
Gotowy jesteś? Nie wiem, dobra. Gotowy, ała, dostałem, dobra. Teraz tym dalej, dalej, dawaj, dalej, dawaj, dalej. Dawaj, uderzaj, uderzaj, uderzaj.
<laughs>
Czekaj, ja mam tarczę, ja mam tarczę. Weź, dobra, super, super. I dobra, walnie, walnie, walnie. A to działa? Nie, nie działa, dobra, wywalone.
Nie.
Dobra, uderzaj, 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 uderzaj.
Czy trzeba perłę?
O, hej, 3, ja mam szybkość kopania 3. Ale kozackie, dobra, walnie, walnie cały czas.
No gdzie jest ender perła?
Uderzaj, mocno. Dawaj, dawaj mi. O, jest jakiś diamentowy przedmiot. Dawaj mi diamentowy. Nie. Jakie rzeczy, dobra, uderzaj, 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 uderzaj.
Kurde, ile rzeczy wylatuje.
Wal ile wlezie.
Jak mamy znaleźć nederytowe spodnie?
Ja cię kręcę. Dawaj, dawaj, uderzaj, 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 uderzaj. Potrzebuję kilofa, potrzebuję kilofa, kilofa.
Kurde, co jest grane? Czemu nie wypada nic?
Bo, o nie. Unlock space hard first.
Dobra, zmień miejsce, bo nic nie widać.
Co to jest? Dobra, czekaj. Ała, iść.
<laughs> Kill off.
Czekaj. Kilof. Masz kilof gdzieś? I dawaj, daj mi kilofa, daj mi kilofa. Dobra, jest, jest kilof.
Jest kill off, wydajność.
Dobra, chodź, ale czekaj, tu będzie ten? Jak on się nazywa?
Czemu nie ma?
O, netherowa gwiazda.
Ja nie mogę.
<laughs> Złoto.
Złoto wypada. Wiesz co mi się wydaje, że enderperły po prostu nie wypadają.
Super, potrzebujemy jeszcze tego. Możliwe, ale wiesz co, ale to dawaj tego redstone'a poszukamy, bo musimy redstone'a jeszcze poszukać. Ała.
Jaki hełm.
Nie ma redstone'a, ani enderpearl.
Oła.
Nie, gdzie jest?
Chodź na dół. Ja wali, idziemy tam na dół.
Ta, no, wywalone, wywalone.
Co to jest?
Ja cię kręcę, Excaliburem wszystkich walimy.
Jaka dziura?
Nie, dobra, ja nie wiem, nie da się znaleźć tego.
Jaka tu jest?
Ciężko się znajduje te rzeczy wszystkie. To jest nie do znalezienia.
Czekaj. Jest 22, trzeba iść niżej.
Ten, jakoś... Ale żeby znaleźć być redstone'a tak nisko? Nie wydaje mi się. W sumie, no może nie wiem, czekaj.
Słyszę lawę, słyszę lawę, słyszę lawę. No redstone jest nisko, redstone jest tam, gdzie chyba zazwyczaj gdzie te diamenty.
O, dobra. No w sumie masz rację, no, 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 coś w tym jest. Czekaj, o, mam kanion, mam kanion, mam kanion!
Znajdę.
I mam nawet tego! I dobra, mam redstone'a, dawaj, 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 dawaj.
Tak?
Tak, tak, mam wszystko, mam wszystko, tepnij się, no.
Dobra, to ja tepnę.
Tylko uważaj, bo tu jest lawa, uważaj, bo tu jest lawa.
Czyli czego my potrzebujemy jeszcze? Enderperłę.
Perły, tylko enderperły potrzebujemy tak naprawdę, czekaj.
Kurde, gdzie my tu znajdziemy Endermana?
Spokojnie, tutaj. Okej. O, czekaj, ile mam? O nie!
Enderman.
Dobra, 5 mam, 5, 5, jeszcze 5, czekaj, czekaj.
Ametyst tam jest.
Czekaj, czekaj, tu, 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 tu.
Enderman.
I musimy tak, gdzie jest Enderman? Czekaj, gdzie?
Nie wiem, szukam, szukam.
A, jak go zobaczysz, to go nie zabijaj, bo ja mam looting 3, ten miecz.
Dobra.
Ten, co wypada więcej przedmiotów.
Zaraz, zaraz znajdę gagatka. Gagatku, gdzie jesteś?
Gagatka, gagatka.
Gagatka.
Dobra, ej, czekaj, ja ci mogę zrobić w sumie przecież serce jedno, bo już mam redstone'a. No, tak.
<laughs> Ale nie mamy enderperły.
Ale nie mamy tego wcześniejszego. Nie mamy tego wcześniejszego poziomu, więc go nie zrobimy. Bo potrzebujemy po kolei poziomami to robić.
Aha. Czyli trzeba po kolei. No i super, to Enderman rąbany.
Tak, tak, tak.
Jeden Enderman.
No, jeden kichany Enderman. Endermanie, pokaż się w tej chwili. No pokaż się.
Jak znaleźć Endermana?
Nie da się, nie da się, ja po prostu <laughs> nie nienawidzę tego.
Jak znaleźć Endermana?
O, kichany Enderman, nie wiem.
Enderman!
Ja biegam po całych cave'ach, Enderman.
Nie wiem, trzeba go... Ja też, ja nie widzę Endermana, ale mam diamenty za to, ale co mi, po co mi diamenty?
Ale jak będziemy chcieli znaleźć Endermana, to my go nie znajdziemy.
Walić diamenty.
Po prostu tak działa.
Nigdy go nie znajdziemy. Ja czuję, że my tego nam się nie uda w ogóle, nie? Znaleźć tego Ender...
Nie no, musi, przez...
Ej, a ty czekaj.
Nie mów tak, bzyku.
A ty masz jakieś przecież drewno, nie? Czy mi się wydaje, czy nie masz drewna w ogóle? Nie masz drewna, nie? Nie masz drewna.
Drewna? Tu masz drewno, w tym.
O nie. A w sumie faktycznie, no. Tylko szkoda, że nie mam siekiera, ale szybko kopię, więc ja jest jak jest.
Gdzie jest ten gagatek?
Gagatek, gagatek Enderman.
<laughs> Gdzie jest gagatek? Mam redstone, ale redstone ty też masz.
Gagatek Enderman.
Gdzie jest gagatek?
Enderman.
Gagatek?
Redstone'a mam wszystko tak naprawdę, mam serca, zostało nam tylko jedyne co, to ten Enderman kichany, no.
<laughs> No tak, no właśnie.
Dobra, ja nie wiem, ja naprawdę tracę, opadam sił.
Gdzie go znaleźć? On musi mieć 3 kratki, żeby chodzić.
No, ale on nie jest taki łatwy do znalezienia. Dobra, co jest potrzebne? A wiem, co jest potrzebne.
Znaczy wiesz co, normalnie byśmy go znaleźli, tylko że...
Ten zegar.
No jak nagrywamy odcinek, to mamy, to jest taki los.
Tak, no jest to niestety.
Taki los nieśmieszny, w sensie no, taki niesprawiedliwy.
No, nie robi nam, płata nam figę. O, ła, ła, ła! Ej, co się stało? Ej, nie mam tych przedmiotów.
Co?
O nie, ej, nie gadaj. Ej, straciłem.
Nie.
Ej, wiesz co, straciłem serce. Straciłem serca wszystkie.
Jak?
Straciłem wszystkie przedmioty na serca, bo mi nie pozwala mi zrobić tego lepszego serca, dopóki nie mam tej enderperły.
<laughs> Nie gadaj.
No, no, no. Nie znajdziemy tego Endermana. Paweł, to my się musimy poddać, ja nie dam rady. To już jest koniec.
Nie możemy się poddać.
Ja się poddaję, ja się poddaję.
Biegam po całym cave'ie.
Się poddaję, to jest nie do zrobienia.
Ja go zaraz znajdę. Nie ma czegoś takiego.
Nie, to nie da się, nie da się.
Nie ma czegoś takiego jak przegrana. Tu jest tyle miejsca, no musi gdzieś być ten...
Nie ma czegoś takiego w jak przegrana.
Musi gdzieś być.
Ja nie wiem, no nie jest kolorowo.
Kurde, no proszę.
Ani jednego Endermana nie ma, no nie jest.
Czemu to się tak... Ale Enderman jest najrzadszy, nie? Czy jak?
Ale przecież czekaj, przecież, no tak, on jest najrzadszy, ale przecież czekaj, ja <laughs> mam przecież wiaderko i my możemy do portalu przecież przejść, nie?
Świecący jak goody. Świecący...
Możemy przejść do portalu, możemy tyle rzeczy zrobić.
Diamenty znalazłem nawet.
Ja też, ale ja ich nawet nie kopię.
<laughs> Ja sobie kopię.
Nie jest potrzebny.
<laughs> Tak z satysfakcji. Kurde, gdzie jest Enderman?
Po co ci diamenty? Po co ci diamenty?
Dobra, weź z game moda tą perłę, no nie znajdziemy jej.
Nie ma szans, nie ma opcji, no. Niestety. Musimy.
Poddajemy się, poddajemy się, tepię do ciebie.
No.
Chcę zobaczyć, co te serduszka robią, to jest najważniejsze.
Musimy. Tak, trzeba, dobra, end, tego, perła, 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 perła i stół.
Perła, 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 perła.
Masz stół,
Ale nie mam tego, nie mam redstone trzeba do tego?
Ale ja mam wszystko przygotowane. Dobra, zaczynam, lecimy. Lecimy po kolei.
A jak to wygląda?
Dobra, więc tak, aha, bo ty wziąłeś wszystkie perły, więc mógłbyś mi tak, że tak powiem, przytulić, mógłbym przytulić te perły.
Myk.
Dziękuję za perły, więc tak, po kolei.
Myk.
Najpierw musimy 4 złota i ten, 4 złota i perła. Perła i 4 złota. Raz, dwa, trzy, cztery.
A właśnie, dobra, to już...
Cyk. A to możesz chyba zrobić, nie?
To mam, to mogę.
Czyli sneak, czyli ten i prawym przyciskiem myszy i cyk, i się teleportujesz. Ej, kozak, działa to chyba.
Jak?
Że musisz tak tego przytrzymać, ten shift i patrz, i prawym przyciskiem myszy się teleportujesz.
A.
Tylko tutaj nie działa, bo jest jakoś tak, no troszeczkę tak, za mało miejsca.
Ale za mało miejsca.
Teraz czekaj, a ja robię teraz zegar, po zegarze zrobię.
Wydajność 10, pa!
O! Dawaj, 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 zegar.
La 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 la. Masz zegar?
Uwaga, i cyk, zegar w środek. I po bokach tutaj te... Nie, nie, czekaj.
Masz zegar?
Tak, dałem ci, dropnąłem ci zegar. Dropnąłem ci zegar i teraz potrzebujemy, tak.
Tu jest. Co i redstone, ale redstone, jeszcze redstone, jeszcze redstone.
Uwaga, ostatnie, cyk, koniec. Koniec. Ej, co jest? Dostałem Infinity Bow. Infinity Bow. Co ty dostałeś?
Infinity Bow dostałeś?
Patrz, dostałeś coś? No, ja dostałem Infinity Bowa.
Ej, faktycznie.
Ja cię kręcę. Też? Też dostałeś?
No.
Ej, co to robi? Nie bij mnie, nie bij mnie. Ała, ała, ała.
Ile ci wzięło?
Dobra, o to chodzi. Nic. A tobie?
Co?
O! Jakżeś się posypał! Oj, sorry! Czekaj, te popaliono do bzyku.
Ej, nic nie widzę.
Dobra, dobra, spokojnie, tutaj masz. Patrz, co ci wysypało z tego przedmiotu.
A.
Co jest? Czemu ja tak szybko nie kopię? Ja nie mogę, ej, przestań, przestań!
<laughs> Dobra, wejdźmy na powierzchnię, chodź szybko.
Aaaa! Tak, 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 chodź, chodź, wychodzimy, wychodzimy stąd.
Wychodzimy na powierzchnię, bo chcemy przetestować teraz całe te serduszko po prostu, jak ono działa.
Ej, a tu są, ej, a wiesz jakie...
Chodź.
Tak, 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 no to jest ciekawe.
Jestem na powierzchni.
Ej, bo ten Infinity, jak ty jesteś na powierzchni?
Latać każdy może. No.
Aha, bo ty masz... O nie! Nie, co ja zrobiłem?
Nie!
Ej, sorry, ja się przez przypadek chciałem tepnąć do ciebie. Sorry.
<laughs>
Nie, nie, co ja zrobiłem, przepraszam.
Góra, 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 góra. Czemu ja tak wolno lecę?
Czekaj, czekaj.
Hop, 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 hop.
O.
Dobra, jestem, jestem, jestem.
Gdzieś... Aha, dobra, bo jak ty... Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Lecimy sobie z tym.
Dobra. Ej, dobra. Co ty zrobiłeś?
Co jest?
Ej, co ty? Czekaj, czekaj, to robi jakiś efekt serca, czekaj, jakiś efekt serca. Tu, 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 tu.
Co to?
Nie, czekaj, czekaj. A nie, tak, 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 bo wiesz co się dzieje, jak prawym przyciskiem myszy klikniesz na jakiegoś moba, to go wtedy wysyłasz do otchłani.
Zniknąłeś! Co?
Jak prawym przyciskiem myszy na jakiegoś moba, no, kliknij prawym przyciskiem, no. Tak to działa.
Ja!
No, bez kitu. To jest takie, że do otchłani wysyłasz. Dobra, ej, czekaj, zróbmy coś takiego. Ała, ale nie bij mnie, przestań mnie bić.
Ale nie mam zbroi takiej jak ty.
Wal, do otchłani. Ej, ja mam pytanie, ej, a ciekawe, czy byśmy Ender Dragona mogli... Jak tu nie masz takiej zbroi? Ale to serce się liczy chyba.
No ja mam słabszą o wiele.
O, przepraszam, czekaj!
Ała!
Nie, bo ja przez przypadek, bo ja chciałem napiąć łuk i mi się nie udało.
Ty, gdzie jestem? Te bzyk.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, tepłem cię, no.
O, jestem.
Dawaj, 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 gotowy jesteś? Uwaga, bijemy się.
Dobra, let's try this.
3, 2, 1, dobra, dawaj. O, czemu ty jesteś taki szybki? O, co jest, dobra?
No widzisz, ty masz mnie na hita.
To jest dziwne. A to jest dziwne, dobra, a czekaj, a bez zbroi, czekaj, bez miecza. Weź tylko zbroję. Dawaj tylko, dawaj na tego, może tylko na łapkę.
Ale ja mam gorszą zbroję, bzyk, ja nie mam jak są ten.
Nawet bez zbroi. A dobra, to bez zbroi, to na łapki.
Dobra.
To po prostu na łapki, czysto na łapki. Bez tego, o, ojej, oj, tutaj gdzieś spadłem, dobra.
Łapki!
Gotowy jesteś? Dobra, dawaj, na łapki.
Tak.
Dobra, go. Ja cię kręcę, ale dropią itemy. Ała, no i zginąłem!
O kurde, ile itemów!
To jest, ej, to jest dziwne.
Jej, stary, co jest? Wyplułeś chyba, nie wiem, z siebie milion itemów.
Ale ty też się wypluwa, no. To jest powalone.
No, strasznie dużo.
Ej, wiesz co, ja bym tylko przetestował Ender Dragona.
Szczerze, jeden z lepszych modzików to jest.
Dawaj Ender Dragona. Dawaj Ender Dragona.
Dobra, dawaj, dawaj Ender Dragona.
Game Mode Creative, TP...
Tepa i szukamy tego szybko, no.
Ta. Lecimy, lecimy, lecimy. Bo ja jestem sam ciekawy.
No, mogę oddać. Ej, dawaj Ender Dragona do otchłani.
Do otchłani go wrzucić?
Ta.
Ale wtedy nie, ale nie będziemy wiedzieli, gdzie on się przeteleportuje.
Walić, zobaczymy.
Jakby... Tak? No dobra, to dawaj go.
Tebe bzyku.
Dobra, ja tutaj wsadzam wszystkie te. Dobra, dawaj, cyk.
Siema.
Polo. Polo. O, dzień dobry, gdzie jestem? Oła, oła.
Lecę.
Dobra, wsadzasz go do otchłani. O nie, ej, gdzie mnie przeteleportowało?
Czekaj.
Ej, mnie przeteleportowało w ogóle do tego.
Patrz, ja te wszystkie... Ja mogę wszystkie endermany ten.
Mnie do End City przeteleportowało.
Co?
No, czekaj, TP palionowy, ty jesteś w Endzie normalnie?
Mogę wszystkie odesłać.
Ała!
Wszystkie.
Ała!
Jakie to jest łatwe.
Nie! Rip, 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 zabiło mnie. Czekaj, nie rzucaj prawym przyciskiem myszy.
Wszystkie jakie tu są.
Nie używaj prawego przycisku myszy.
No, dobra.
Czasami używaj prawego przycisku myszy, czekaj.
Mogę tego smoka też odesłać?
A! Ja nie mogę ten, ale ty mnie cały czas ten, ty mnie cały czas, ja się tepię do ciebie i mnie wychwala do otchłani. Nie używaj prawego przycisku myszy.
<laughs> No, tepnij, tepnij. No teraz, teraz, szybko. Bo mnie biją mnie, biją mnie.
Dobra, no. No, no dobra, dobra.
Jesteś?
Ta, ta.
Jesteś. Dobra, smoka się chyba nie da odesłać do otchłani.
Tutaj. Walimy go? Nie da? A dobra, to dawaj go z łuku dawaj, cyk. Tak z Infinity łuku.
Nie da się.
No Infinity łuk, jak się nie da? Czekaj. On, a jak on mało mi dostaje, co? Ej, widzisz to?
Co? Dlaczego tak mało?
On nic... Nie, nie, to jest oszukane coś nie tak.
My na hita giniemy z tego. Ale z miecza jak będzie dostało kasztan.
Ja go z miecza walę, no. Czekaj, chodź shiftem na niego, dawaj. Nie da się go do otchłani, no.
Myk mu staje. No niech O, ale centralnie w niego.
Ale dużo dostaje.
Ej, a, boli, boli, boli.
Dużo dostaje, no chodź tu, chodź.
Ty, ale ja mnie jakoś te serca są...
Ała, ej, a mnie do otchłani przeteleportowałeś, a nie.
Te serca są jakoś chronione, stary. One tak ładnie ten...
Aha, ja wiem dlaczego, bo ja jestem na w ogóle tym, na creativie, dlatego mnie tak.
Migają. Myk.
Dobra, dobra. Czekaj, o, dobra, jest bardzo zabity.
Na hita?
Wiesz, co się stało? Tak, bo to jest coś takiego, że my dostajemy jakąś mega odporność, jak nas uderzy. I on zabija, te ciernie są takie mocne.
Co jest?
On poszedł na hita, ten Ender Dragon został zabity na po prostu jednego strzału.
Na hita!
Oła, no nie bij mnie, ty najgorszy człowieku.
Widzowie, no subskrybujcie kanał, trzymajcie się, bardzo...
Dobra, do otchłani. Trzymajcie się, widzowie, pa!
Szczerze, jeden z lepszych modów, no na razie.